Dziś nasza historia przenosi nas do Dublina, stolicy Irlandii, a dokładniej do dzielnicy Ballyfermot, położonej około siedmiu kilometrów na zachód od centrum miasta, na południe od Phoenix Park. Grand Canal to bardziej na południe położony z pary kanałów, zbudowany pod koniec osiemnastego wieku. Obecnie pełni funkcję rekreacyjną i przebiega wzdłuż południowej części Ballyfermot, prowadząc poza Dublin i łącząc się z rzeką Shannon w zachodniej Irlandii, poprzez miejscowości takie jak Tullamore i szereg innych wiosek i miasteczek. A jedna z tych wiosek nosi nazwę Arklow w parafii Kill w hrabstwie Kildare. To właśnie tam znajduje się miejsce pochówku Artura Guinnessa, twórcy słynnego na całym świecie piwa. A wieczorem, w sobotę szesnastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, para spacerowała wzdłuż kanału, gdy zauważyli szarą walizkę unoszącą się na wodzie przy brzegu. Walizka wyglądała na nową i wydała im się podejrzana. Zdołali ją dosięgnąć i wyciągnąć, a ciekawość wzięła górę. Postanowili ją otworzyć. To, co znaleźli w środku, nie jest dla ludzi o słabych nerwach. Była tam plastikowa torba, która zdawała się zawierać fragmenty skóry i krew. Mężczyzna natychmiast zadzwonił na irlandzką policję i zgłosił znalezisko. Funkcjonariusze z pobliskiego posterunku przybyli na miejsce niedługo potem. Szybko odkryli, że zawartość walizki to tors dużego, dobrze zbudowanego mężczyzny. Rozpoczęto śledztwo. Wezwano biuro techniczne policji, aby nie tylko zbadać tors, ale także przeszukać okolice w poszukiwaniu pozostałych części ciała. Zastępca koronera doktor Michael Curtis ustalił na miejscu, że ofiara zginęła zaledwie kilka dni przed odnalezieniem walizki. Na podstawie rozmów z lokalnymi mieszkańcami ustalono, że walizkę widziano w wodzie około dziewiątej rano tego samego dnia. Tors został przewieziony do szpitala w Naas, gdzie przeprowadzono sekcję zwłok. Stwierdzono, że ofiara nie została postrzelona ani dźgnięta, lecz dokładna przyczyna śmierci nie była możliwa do ustalenia. Głowy ani rąk wciąż nie odnaleziono. Identyfikację miało umożliwić badanie D N A. Patolog stwierdził, że ciało zostało rozczłonkowane przy użyciu elektronarzędzia, ponieważ cięcia były bardzo precyzyjne i równe. Policja wystosowała apel do społeczeństwa, a także skontaktowała się z lokalnymi firmami, pytając o ostatnie zakupy narzędzi elektrycznych. Poszukiwania rozszerzono również na sąsiednie hrabstwa, ponieważ Arklow leży na granicy hrabstw Kildare i Dublin. Brano pod uwagę, że zabójstwo mogło być związane z działalnością gangu lub przestępczą, biorąc pod uwagę sposób, w jaki ciało zostało potraktowane.
Przełom nastąpił dziewiętnastego stycznia, kiedy próbka D N A pobrana z ciała dała pełne dopasowanie do kobiety, która kilka dni wcześniej, szesnastego stycznia, zgłosiła zaginięcie swojego syna. Ofiarą okazał się Kenneth O'Brien, trzydziestotrzyletni ojciec jednego dziecka, pochodzący właśnie z Ballyfermot. Kenneth był opisywany jako porządny, rodzinny człowiek, mierzący około sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, o krępej budowie ciała i brodzie. Pracował jako operator koparki i mechanik silników diesla. W dwa tysiące trzynastym roku wyjechał do Australii, by zarobić więcej pieniędzy dla rodziny, podczas gdy jego partnerka, Emer Down, została w Irlandii z ich synem. Byli razem piętnaście lat, bardzo się kochali. Kenneth regularnie wracał do Irlandii, by nie przegapić urodzin syna i oczywiście świąt Bożego Narodzenia. Jednak ciągłe podróże między kontynentami dawały się we znaki, więc w grudniu dwa tysiące piętnastego roku, po powrocie z Perth w Australii, Kenneth zdecydował się, że zostanie w Irlandii na stałe. Rodzina zamieszkała w Clondalkin w Dublinie i zaczęła spokojne rodzinne życie. Emer wspomniała, że piętnastego stycznia w piątek rano pocałowała Kennetha na pożegnanie. Miała odwieźć syna do swojej matki, a potem pojechać do pracy. Kenneth powiedział jej, że tego dnia pracuje w Limerick, więc wróci późno. A Limerick znajduje się około dwie i pół godziny drogi od Dublina. Przez cały poranek Emer i Kenneth utrzymywali es em esowy kontakt. On pytał, czy dotarła do pracy, bo dzień był zimny i oblodzony, a ona martwiła się o niego, wiedząc, że ma długą trasę. Około trzynastej trzydzieści Kenneth przestał odpisywać, a gdy Emer próbowała do niego zadzwonić, telefon był wyłączony. Zaniepokoiło ją to. Wczesnym rankiem następnego dnia, w sobotę około trzeciej trzydzieści nad ranem, Emer otrzymała es em es a od Kennetha. Wiadomość, którą otrzymała o trzeciej trzydzieści nad ranem, pochodziła z nieznanego numeru, ale jej nadawca twierdził, że to Kenneth, który rzekomo zgubił telefon i został na noc w hotelu. Później tego samego ranka przyszła kolejna wiadomość z tego samego numeru o treści. To koniec, odchodzę. Bardziej troszczysz się o naszego syna i swoją rodzinę niż o mnie. Poznałem kogoś innego. Przyjechała wczoraj do Irlandii, spotkałem ją dziś i odchodzę z nią. Emer natychmiast nabrała podejrzeń wobec tej wiadomości. Ton i styl pisania zupełnie nie przypominały Kennetha. Zwróciła uwagę, że nigdy nie pisał w ten sposób o ich synu, a także interpunkcja była całkowicie nie w jego klimacie. On zawsze zwracał na to szczególną uwagę.
Emer sprawdziła dom, by zobaczyć, czy Kenneth zabrał jakieś ubrania lub paszport. Nie brakowało żadnych ubrań, ale paszportu nie mogła znaleźć. Zaczęła więc dzwonić po jego znajomych i rodzinę, próbując dowiedzieć się, co się stało. Wtedy dowiedziała się, że zlecenie w Limerick, o którym Kenneth wspomniał, zostało odwołane już w czwartek wieczorem. Jeden z jego bliskich przyjaciół, Paul Wells senior, powiedział Emer, że Kenneth poznał kobietę w Australii i że byli razem przez pewien czas, zanim Kenneth wrócił na stałe do Irlandii. Wells pokazał jej nawet wiadomości i zdjęcia tej kobiety z Kennethem, w tym zdjęcia intymne. Powiedział także, że jeśli Emer zgłosi zaginięcie Kennetha, nie chce, aby jego nazwisko pojawiło się w raporcie. Emer udała się do rodziny Kennetha i wspólnie postanowili zgłosić jego zaginięcie na policję. Po odnalezieniu ciała i jego identyfikacji jako Kennetha O'Briena, policja wydała oświadczenie. Powiedzieli, że był człowiekiem rodzinnym i nie znaleziono żadnego powodu, dla którego ktoś miałby chcieć go zabić. Nie było żadnych przesłanek, by bał się o swoje życie, ani dowodów, że miał powiązania ze światem przestępczym. Według policji był po prostu zwykłym mężczyzną prowadzącym normalne życie. Analiza jego telefonu komórkowego i komputera ujawniła jednak, że dwudziestego pierwszego grudnia Kenneth otrzymał groźne wiadomości tekstowe. Śledczy zaczęli podejrzewać, że wszystko, co się wydarzyło, miało związek z jego życiem osobistym, a nie z żadnymi działalnościami kryminalnymi. Policja skontaktowała się również z australijską policją, by sprawdzić, czy w czasie jego pobytu w Perth nie wydarzyło się coś, co mogłoby mieć związek z jego śmiercią w Irlandii. Przeszukano też jego dom, ale nie znaleziono niczego podejrzanego. Śledczy mieli również problem z ustaleniem dokładnej linii czasowej jego ostatnich godzin przed śmiercią. Ponieważ Emer zabrała rano jego samochód, aby pojechać do pracy, policja uznała, że Kenneth mógł zostać przez kogoś podwieziony, co sugerowało, że znał swojego zabójcę. Jak w każdym takim przypadku pojawiły się plotki. Mówiono, że Kenneth spotykał się z kobietą powiązaną z dobrze znanym przestępcą, albo że prowadził z nim wspólne interesy, które źle się skończyły. Media szybko podchwyciły te wątki, sugerując, że Kenneth, który dorastał w okolicy znanej z działalności gangów, mógł zostać wciągnięty w interesy przestępcze. Miał pieniądze i być może został namówiony do inwestycji. Kiedy jednak postanowił wrócić na stałe do Irlandii, relacje z gangiem się popsuły, a w efekcie mieli zaplanować i przeprowadzić jego morderstwo. Jednak, jak podkreślali funkcjonariusze, Kenneth nie był człowiekiem agresywnym ani związanym z narkotykami, więc policja skłaniała się ku wersji osobistego motywu. W niedzielę dwudziestego czwartego stycznia zespół policji dokonał przełomowego odkrycia. Około dziesięciu kilometrów w górę rzeki, od miejsca, gdzie znaleziono tors Kennetha, w wodzie znaleziono torbę zawierającą ludzkie kończyny.
Następnego dnia odnaleziono dwie kolejne torby. Jedna z nich zawierała odciętą głowę Kennetha. Wszystkie trzy torby były obciążone cegłami i zostały zabezpieczone przez techników policyjnych do badań kryminalistycznych. czternaście kilometrów dalej, w Royal Canal w pobliżu Maynooth, w hrabstwie Kildare, odnaleziono fragmenty elektronarzędzia, którym dokonano rozczłonkowania. Royal Canal to bliźniaczy kanał Grand Canalu, położony nieco na północ od niego. Po odnalezieniu wszystkich części ciała ustalono, że Kenneth został zastrzelony w głowę i nie miał żadnych innych obrażeń. Nie był też przetrzymywany ani torturowany przed śmiercią. Na tym etapie prowadzono już około trzystu różnych wątków śledztwa. Reakcja opinii publicznej była ogromna. Mieszkańcy i wolontariusze pomagali w poszukiwaniach. Policja prowadziła przesłuchania od drzwi do drzwi, a śledczy pojechali nawet do Australii, aby ostatecznie potwierdzić, że Kenneth nie miał żadnych problemów z prawem. Podczas pobytu tam ani oficjalnie, ani nieoficjalnie. Kenneth był opisywany jako pracowity człowiek, który chciał zapewnić byt swojej rodzinie. Nie miał żadnych powiązań z przestępczym światem, ani problemów z prawem, także w Australii. Zespół osiemdziesięciu funkcjonariuszy pracował dzień i noc, próbując ustalić, gdzie Kenneth został zamordowany. Przeanalizowano jego wyciągi bankowe, z których wynikało, że w ciągu osiemnastu miesięcy przed śmiercią Kenneth przelał ponad pięćdziesiąt tysięcy euro na konto swojego przyjaciela, Paula Wellsa seniora. To ten sam mężczyzna, który wcześniej powiedział Emer, że Kenneth miał romans w Australii i poprosił, by nie wymieniać jego nazwiska w śledztwie. Wells senior był dobrze znany irlandzkiej policji. Miał opinię twardego egzekutora, działającego dla lokalnych gangów przestępczych w Dublinie. To pasowało do teorii, że Kenneth mógł być wciągnięty w nielegalne interesy i przekazywał duże sumy pieniędzy Wellsowi w zamian za obietnicę zwrotu z inwestycji powiązanej z handlem narkotykami. trzeciego lutego odbył się pogrzeb Kennetha, na którym pojawiły się setki żałobników. Wspominano go z sympatią jako żartownisia, który był zbudowany jak cegła i jak mawiano po irlandzku, był a bit of a right, czyli po prostu przystojny facet. Rodzina podziękowała wszystkim za karty, kwiaty i wyrazy współczucia okazane im oraz jego partnerce, Emer i ich małemu synowi. W chwili, gdy trumna Kennetha była wynoszona z kościoła, jego czteroletni synek zawołał dada, co łamało serce wszystkim obecnym. Wkrótce potem nastąpił kolejny przełom w śledztwie. Do posterunku zgłosił się mężczyzna, który oświadczył, że pozbył się piły łańcuchowej, łańcucha i ostrza, rozrzucając je w dwóch różnych miejscach w hrabstwie Kildare w styczniu.
I był to Paul Wells junior, syn Paula Wellsa seniora. Następnego dnia Wells junior został aresztowany, a dom jego ojca przeszukano. Senior również był zatrzymany. W kolejnych dniach policja zaczęła rozumieć, że junior bał się swojego ojca, ale ciężar wiedzy o tym, co zrobił senior, był zbyt duży, by milczeć dalej. Podczas czternastu przesłuchań junior opisał swojego ojca jako potwora i psychopatę, który posunie się do wszystkiego, by się chronić. Rodzina była uwięziona między lojalnością wobec ojca, a chęcią powiedzenia prawdy o tym, co stało się z Kennethem. Wells junior zeznał, że szesnastego stycznia wieczorem, po znalezieniu ciała Kennetha, spotkał się z ojcem na parkingu Tesco w Celbridge. Pojechali razem w kierunku wioski Straffan. Senior był tak napięty i nerwowy, że junior bał się, iż ojciec go zastrzeli. Zatrzymali samochód przy Straffan Road, gdzie Wells senior powiedział, że musi się załatwić. Poszedł do bagażnika, wyjął kilka toreb i wrzucił je do wody. Junior przyznał, że pomógł ojcu wrzucić do kanału silnik od piły łańcuchowej, ale nie wiedział, że została ona użyta do poćwiartowania ciała Kennetha. Powiedział, że zrobił to ze strachu przed ojcem i nie zgłosił się wcześniej z tego samego powodu. Kiedy śledczy zapytali Wells seniora o motyw, ten twierdził, że Kenneth naciskał na niego, aby zabił Emer, aby mógł wrócić do Australii z ich synem. Według jego relacji w dniu morderstwa doszło między nimi do kłótni, podczas której Kenneth wyjął broń. Wells senior miał mu ją wyrwać i strzelić mu w głowę. Potem wpadł w panikę, nie wiedząc jak pozbyć się ciała, więc pociął je na kawałki, używając piły łańcuchowej Kennetha, którą ten mu wcześniej pożyczył. Według zeznań juniora Kenneth był ufnym i dobrym człowiekiem, który dał nawet seniorowi pięćdziesiąt tysięcy euro na przechowanie. Wells senior jednak pieniądze wydał i nie mógł ich zwrócić, dlatego zabił Kennetha, by ukryć prawdę. Junior określił ojca jako chorego człowieka, obsesyjnie skupionego na pieniądzach, zwłaszcza tych należących do innych ludzi. Paul Wells senior był niskim, krępym mężczyzną, ojcem piątki dzieci z długą historią przemocy i działalności przestępczej w dublińskim półświatku oraz powiązaniami z I R A. Z zawodu był rzeźnikiem, a prywatnie hodował miniaturowe króliki rasowe. Był również podejrzanym o zabójstwo bukmachera Desiego Foxa, który został zastrzelony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, gdy jechał na wyścigi w Coolagh, podczas których skradziono dużą sumę pieniędzy. Wells senior odbył już wcześniej siedem lat więzienia za przestępstwa z użyciem broni palnej. Kiedy został przesłuchany w sprawie śmierci Kennetha, zaprzeczył wszelkiemu udziałowi, twierdząc, że ostatni raz widział Kennetha mniej więcej jedenastego stycznia, kiedy spotkali się na kawie. Opisał Kennetha jako człowieka skrytego, który miał słabość do kobiet i stwierdził, że Emer przyłapała go kiedyś na zdradzie, co Emer później potwierdziła w sądzie jako prawdę.
Przyznała też, że nie wiedziała, iż Kenneth zarabiał do sześćdziesięciu tysięcy dolarów australijskich rocznie po opodatkowaniu. Na pytanie, czy Kenneth był skąpy, odpowiedziała, że był raczej ostrożny finansowo. Wells senior z kolei twierdził, że Kenneth miewał wybuchy złości po alkoholu i często wdawał się w konflikty z ludźmi. Nie miał o nim nic dobrego do powiedzenia, a mimo to zaprzeczał, że miał cokolwiek wspólnego z jego śmiercią. Kiedy jednak śledczy skonfrontowali go z zeznaniami jego syna, Wells senior zaczął mówić. Twierdził, że Kenneth zaoferował mu dwadzieścia tysięcy euro, by zabił Emer, tak aby mógł wrócić do Australii z ich synem. Powiedział, że odmówił, po czym zwrócił mu pieniądze w gotówce. Według jego wersji Kenneth nie zrezygnował z planu i piętnastego stycznia przyszedł do jego domu, uzbrojony, z zamiarem dokonania zabójstwa Emer. Wtedy między nimi doszło do kłótni w ogrodzie, a Wells senior zastrzelił Kennetha w samoobronie. Sekcja zwłok wykazała jednak, że broń została przyłożona bezpośrednio do tyłu głowy ofiary, co wskazywało na egzekucyjne zabójstwo, a nie obronę własną. Po morderstwie Wells senior wpadł w panikę. Wiedział, że jego syn zaraz wróci do domu, więc poszedł do szopy w ogrodzie, gdzie trzymał piłę łańcuchową, którą Kenneth pożyczył mu kilka miesięcy wcześniej. Zdjął z Kennetha ubranie, po czym zawinął i przeciągnął ciało na tył ogrodu, pod mur, aby nikt z sąsiadów nie wiedział, co robi. Zajęło mu około dwudziestu minut, zanim uruchomił piłę, a gdy w końcu to zrobił, wykorzystał swoje umiejętności rzeźnickie. Poćwiartował ciało Kennetha na ziemi, po czym zmienił ubranie, aby pozbyć się śladów krwi. Kiedy wrócił, włożył ramiona, nogi i głowę do plastikowych worków, ale zapomniał o dłoniach, które zostawił na półce w szopie. Dłoni nigdy nie odnaleziono. Tors owinął folią i włożył do walizki. Zastanawiał się nad zakopaniem szczątków, ale nie miał łopaty, więc ostatecznie postanowił wrzucić ciało do kanału Grand Canal. Kiedy postawiono mu zarzut zabójstwa, Wells senior przyznał, że zabił Kennetha, ale twierdził, że działał w obronie własnej. Podczas pierwszej rozprawy nie przyznał się do winy i został tymczasowo aresztowany. Proces rozpoczął się dopiero w październiku dwa tysiące osiemnastego roku przed Sądem Najwyższym w Dublinie pod przewodnictwem sędziego Michaela White'a. Zakładano, że potrwa sześć tygodni. Na świadków wezwano między innymi Emer, która przyznała, że nie znała dokładnie dochodów Kennetha i że zdradził ją w przeszłości. Kiedy obrona zasugerowała, że Kenneth mógł planować powrót do Australii, mimo iż mówił, że zostaje w Irlandii na stałe, Emer odpowiedziała, że to typowe dla niego. Zapytano ją też o dawne romanse Kennetha, w szczególności o jedną kobietę, z którą był kilka lat wcześniej. Powiedziała, że dowiedziała się o tym, ponieważ ta kobieta jechała z Kennethem, gdy mieli wypadek samochodowy.
Emer poprosiła znajomego, by zhakował skrzynkę mailową Kennetha i znalazła dowody zdrady. Skontaktowała się z tamtą kobietą, co doprowadziło do konfliktu, ponieważ kobieta była powiązana z przestępcą, który później groził Kennethowi. I właśnie dlatego Kenneth nawiązał kontakt z Wellsem seniorem, szukając ochrony. Emer zeznała również, że on zainstalował w ich domu rejestrator dźwięku, o czym nie miała pojęcia. Przyznała, że interesował się elektroniką, ale nie było to normalne zachowanie. W kwestii finansów ujawniono, że Kenneth dokonał dziesięciu przelewów na konto Wellsa seniora, w sumie na czterdzieści osiem tysięcy euro, a także przelewał mniejsze kwoty na konto Emer, swoje drugie konto i konta członków rodziny, łącznie dziewięć tysięcy euro. Wells senior systematycznie wypłacał wszystkie środki, aż na koncie zaledwie pozostało trzysta euro. We wtorek, szóstego listopada dwa tysiące osiemnastego roku, po zaledwie pięciu godzinach obrad, ława przysięgłych uznała Paula Wellsa seniora winnym morderstwa Kennetha O'Briena. Został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Rodzina Kennetha w swoim oświadczeniu powiedziała, że człowiek przedstawiany podczas procesu nie był tym Kennethem, którego znali i kochali. Był pracowity od młodości, miał trudności z okazywaniem uczuć, ale zawsze można było go zrozumieć. Emer powiedziała również, że żadna matka nie powinna musieć zrobić tego, co ona musiała, powiedzieć swojemu czteroletniemu, pięknemu synkowi, że jego tata nie żyje. Kiedy Wells senior był wyprowadzany z sali sądowej po ogłoszeniu wyroku, spojrzał na Emer i powiedział: przykro mi. Paul Wells junior również stanął przed sądem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, oskarżony o utrudnianie śledztwa. Nie przyznał się do winy, tłumaczył, że nie wiedział, iż ojciec zrobił to wszystko, co zrobił, w sensie, że użył piły łańcuchowej do poćwiartowania ciała i że zabił. Zaprzeczył także, że tysiąc euro, które otrzymał od ojca po wyrzuceniu części piły, było zapłatą. Twierdził, że były to pieniądze na opiekę nad matką. Ostatecznie uznano go za winnego i skazano na trzy lata więzienia, z czego ostatnie osiemnaście zawieszono. Prawdziwy motyw zabójstwa nigdy nie został w pełni wyjaśniony. Jak w wielu tego typu sprawach, Kenneth nie był ideałem, popełniał błędy, ale miał partnerkę, która go kochała mimo jego przewinień, syna, który go uwielbiał i rodzinę, która kochała go bezwarunkowo. Ja bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka i już za trzy dni słyszymy się ponownie dwudziesta druga czterdzieści pięć. Mam nadzieję, że będziecie czekać. Do usłyszenia. A, i zostawcie proszę subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie.